Jak to? Wymknęłam się listom miłosnym w kwiecie piękności, a teraz mam stać się ich przedmiotem? Niech spojrzę. Nie pytaj mnie o przyczynę, która każe mi kochać ciebie, gdyż choć miłość używa rad rozumu, nie bierze go za swego stałego doradcę. Nie jesteś młoda, a ty mnie ja, więc możemy sobie sprzyjać. Jesteś wesoła, ja także. Więc niechaj nam sprzyjanie wzrośnie. Lubisz hiszpańskie wino, ja także. Czy możesz pragnąć czegoś bardziej sprzyjającego? Niechaj ci wystarczy, pani Page, <laughs> jeśli miłość żołnierza może wystarczyć, że cię kocham. Nie powiem, pożałuj mnie. Nie są to bowiem słowa żołnierskie, lecz powiem, kochaj mnie. Podpisał twój rycerz prawy, co bez obawy dla twojej sławy stoczy bój krwawy, broniąc twej sprawy, bla, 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 John Falstaff. Ha, a cóż to za Herod z Judei? Oj, nędzny, nędzny świecie! Ktoś, kogo sędziwość rozwlokła niemal na strzępki, chce się przedstawić jako młody galant. Cóż nieskromnego odkrył ten flamandzki okój z pomocą szatańską w moim zachowaniu, że ośmiela się tak na mnie nacierać? Jak to? Trzymałam wówczas w garbach mą wesołość. Czego się po mnie spodziewał? Odpuść mi niebo. Wniosę ustawę do parlamentu, żeby przytępić wszystkich mężczyzn. Jak mam się pomścić na nim? A pomszczę się tak pewnie jak to, że kiszki ma wypchane flakami.
O, pani Page! Możesz mi wierzyć, że właśnie szłam do twojego domu?
A ja do twego, pani, pani Ford. Wyglądasz bardzo źle.
Nie, nigdy ci w to nie uwierzę. Mogłabym ci dowieść, że jest przeciwnie.
Lecz mówiąc szczerze, wydaje mi się, że mam słuszność.
Dobrze, więc jest tak. A jednak powiadam, mogłabym ci dowieść, że jest przeciwnie. O, pani Page, poradź mi.
Co się stało, niewiasto?
Gdyby nie wzgląd na jeden mały drobiazg, jakiego zaszczytu mogłabym dostąpić.
Drobiazg niech się obwiesi, niewiasto, a ty chwytaj zaszczyt. Cóż to jest? Daj pokój drobiazgom, no cóż to jest?
Gdybym tylko chciała pójść do piekła na wiekuistą chwilkę, mogłabym zostać rycerzem.
Co? Kłamiesz. Sir Alicia Ford. Ci rycerze to kurwiarze, więc nie zmieniłabyś stanu. <laughs>
Palimy świecy za dnia. Masz, czytaj, czytaj. Pojmij, jak mogę stać się rycerzem. Jak długo oczy będą mi służyły do rozróżniania tuszy mężczyzn, będę myślała jak najgorzej o tłuściochach. A jednak nie klął. Wychwalał w kobietach skromność, a tak składnie i godnie ganił wszelką wszeteczność, że...
Przysięgam. Wydawał się równie uczciwy jak jego słowa. Yy, gdy tymczasem nie przystawały one do siebie bardziej niż sto psalmów i piosenka Zielone Rękawki. Jaka nawałnica ciekawa porzuciła tego wieloryba z brzuchem wypełnionym tyloma baryłkami na brzegu stożek. Jak mam się pomścić na nim? Myślę, że najlepiej będzie wzbudzić w nim nadzieję, póki występny płomień żądzy nie stopi go we własnej duszy. Czy słyszałeś kiedyś o kimś takim?
List za list. Tyle tylko, że Page zamiast Ford. Chcę zesłać ci wielką pociechę i rozjaśnić tajemnicę marnego sądu o tobie. Daję ci oto brata bliźniaka twego listu. Lecz niechaj będzie twój pierwszym spadkobiercą, gdyż oświadczam, że mój wyrzeka się spadku na zawsze. Reczę, że ma tysiąc takich listów wypisanych z wolnym miejscem pozostawionym na imiona, pewnie więcej nawet, a te to już drugie wydanie. Wydrukuje je bez wątpienia, gdyż nie może dbać o to, co wkłada pod prasę, skoro włożył pod nią nas obie. Wolałabym być raczej gigantką i spoczywać pod górą Pleyel. Cóż, prędzej znajdę ci dwadzieścia sprośnych turkawek niż jednego obyczajnego mężczyznę.
Przecież ten jest zupełnie taki sam. Ta sama ręka i słowa. Za co on nas bierze?
Nie wiem. Sprawia to, że jestem niemal gotowa zmagać się z własną uczciwością. Zacznę rozmyślać o sobie jak o nieznajomej, bo z pewnością, gdyby nie dostrzegł we mnie jakiejś cechy, której sama dotąd nie dostrzegłam, nie ośmielałby się wdzierać na mą burtę z taką zaciekłością.
Na burtę, powiadasz? Pewna jestem, że nie wedrze się pod mój pokój.
I ja także. Jeśli wpuszczę go w głąb kadłuba, niech nigdy więcej nie wypłynę na morze. Pomścimy się, pani. Naznaczmy mu spotkanie. Niechaj ujrzy, że przychylnie przyjmujemy jego zaloty. A później, zwlekając i prowadząc go za przynętą pięknie nałożoną na haczyk, doprowadźmy do tego, że zastawi swe konie u gospodarza pod podwiązką.
Tak, godzę się popełnić każde łotrostwo przeciw niemu, które ani trochę nie zbruka naszej uczciwości. Ha, gdyby mąż mój widział ten list, zyskałby wiekuistą strawę dla swej zazdrości.
Spójrz. Nadchodzi. A mój poczciwiec z nim. Jest tak daleki od, od zazdrości, jak ja oddania mu przyczyny do niej. A jest to, mam nadzieję, bezmierna odległość.
Jesteś szczęśliwsza z nas dwóch, niewiasto.
Pójdźmy naradzić się przeciw temu opasłemu rycerzowi.
Siostro, gdzie byłaś?
Zabijałam świnie. A ty, siostro?
Żona żeglarza pewnego kasztany niosła w fartuchu. Żarła, żarła, żarła. Daj mi jednego, powiadam. Zejdź z drogi, ty czarownico! Wrzeszczy do niej złość. Jej mąż, kapitan, płynie na Tygrysie do Aleppo. Lecz w sicie pożeglują tam, jak bez ogona szczur i dam. Oj dam mu, dam mu,
Dam ci wiatr.
Jesteś miła.
Ja dodam drugi.
Resztę już mam na me usługi. Tak dmą, że będą odegnani od każdej morskiej przystani na mapie żeglarza. Uschnie przy mojej pomocy. Nie uśnie za dnia ani w nocy. Nie przymknie zmęczonych powiek, żyjąc jak wyklęty człowiek. Siedem nocy udręczonych, razy dziewięć pomnożonych, razy dziewięć spędzi w męce. Bólach, zwątpieniu, udręce. Choć zastąpić go nie mogę, będzie miał burzliwą drogę. Spójrzcie, co tu mam.
Pokaż mi, pokaż mi.
Jest to paluch sternika okazały, co wpadł na skały.
Bębny, bębny zabrzmiały, nadchodzi księżniczka śmiała.
My, siostry losem rządzące, nad lądem i morzem pnące, za ręce się pochwycimy i trzy koła zatoczymy.
Trzy w twą stronę, trzy w mą stronę, dziewięć kół już zatoczone. Stójcie, działa czar!